Siłą rzeczy jest to rower, którym łatwiej robić jakieś, nie wiem jak tam w innych rejonach Polski, ale chyba w całej Polsce, gdyby nie jedna rzecz, o której sobie zapomniałem, a mianowicie. No i tak powiem wam, że trochę o tym kompletnie zapomniałem, że nie dzisiaj, nie w taką pogodę. No ja nie wierzę, że się takie gówno teraz tutaj wydarzyło. Widzieliście, troszeczkę się, delikatnie mówiąc, yy, trasa wysypała. No i to oznacza tylko tyle, że przede mną już... No, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie na kolejnym wypadzie rowerowym. No i dzisiaj zmiana klimatu, no bo ostatnio jak się widzieliśmy, no to e, był to wypad gravelowy, tak dzisiaj wypad górski i powiem wam, że bardzo fajnie mi się tak miksuje te wypady. E, co prawda tak i tak, no gravel gdzieś tam e, gra te pierwsze skrzypce, no siłą rzeczy jest to rower, którym łatwiej robić jakieś konkretniejsze dystanse. Tak, myślę, że tych wypadów górskich też w tym roku jest całkiem sporo. No i też ogólnie takie miałem, taki miałem cel ogólnie z początkiem tego sezonu rowerowego, żeby właśnie tak przeplatać te wypady gravelowe, no i górskie, żeby nie doszło do takiego wypalenia rowerowego. No i wydaje mi się, że jak na razie udaje mi się to wszystko zrealizować. No ale dobrze, do brzegu. Co dzisiaj jest w planie, moi drodzy? A mianowicie dzisiaj zabieram Was na Eliaszówkę. Jest to jeden ze szczytów tutaj na terenie Pogórza Popradzkiego. Jeżeli ta nazwa niewie-, niewiele Wam mówi, no to Szczawnica, Jaworki, Pieniny, Wąwóz Homole to są mniej więcej te rejony, gdzie ja tutaj dzisiaj jestem. E, co prawda ja jadę w zupełnie innym kierunku, no ale wiecie, żebyście mieli taki, to, żebyście mieli taki obraz tego, gdzie ja to mniej więcej jestem. Jeżeli chodzi o sam szczyt, czyli o Eliaszówkę, no to jest to szczyt, na którym nigdy wcześniej jeszcze nie byłem, także będzie to coś, myślę, że fajnego. Do przejechania mam jakieś dwadzieścia pięć kilometrów. Jeżeli chodzi o podjazdy, to jakieś chyba pięćset metrów, także nie ma tragedii. No i wszystko oczywiście. Tu przejedziemy tą Tym strumykiem. O ty synu. No i wszystko oczywiście w formie takiej pętli, także coś, co bardzo lubię. No i standardowo wszystkie, wiadomo, przydatne linki macie w opisie filmu, tam możecie zobaczyć, jak dokładnie dzisiaj jadę, skąd startuję i tak dalej. Najbardziej cieszy mnie fakt, że no niemalże sto procent tej mojej dzisiejszej trasy to jest szlak rowerowy, także liczę na to, że te warunki na trasie będą dzisiaj jak najbardziej spoko. Ale jak to wszystko wyjdzie w praktyce, no to przekonam się w przeciągu kilku najbliższych godzin. Ale jestem, wiecie, pozytywnie nastawiony, jak zawsze. Powiem Wam, że dzisiaj jak wstałem koło tej drugiej w nocy, żeby się mniej więcej ogarniać do wyjazdu, no i tak popatrzyłem sobie na prognozy pogody, no i patrzę, kurczę, no jakieś chmury mają być, coś z rana jeszcze może popadać. Oczywiście dzień wcześniej, w sensie no kilka godzin wcześniej było zupełnie inaczej, no ale nie wiem jak tam w innych rejonach Polski, ale chyba w całej Polsce ten lipiec jest dosyć mocno nieprzewidywalny i te prognozy pogody bardzo szybko się zmieniają. No i tak wstałem o tej drugiej, no i tak myślę sobie jechać, nie jechać, czy jest sens, czy nie. No i zebrałem się, oczywiście pojechałem, no bo w końcu oglądacie ten film. W czasie drogi tutaj no kilka razy mnie złapał deszcz, dopiero jakoś w rejonie Szczawnicy, przed Szczawnicą robiło się już w miarę e, sucho, więc no liczyłem na to, że ten rower sobie obeschnie, no bo jest względnie ciepły, jest jakieś osiemnaście stopni. Rower wysechł, także jest spoko, no ale bardziej zmierzam do tego, że przypatrzcie się, co teraz jest tutaj za mną. Jest tak kapitalny widok. No gdyby nie ta mgła, gdyby nie ten taki klimat, wiecie, taki deszczowy, taki trochę nawet jesienny, no to myślę, że tutaj byłoby zupełnie inaczej. No wyobraźcie sobie teraz to miejsce, gdybym tutaj przyjechał w przepięknym słońcu, znaczy no wiecie, przy wschodzie słońca to byłoby spoko, ale potem jakby to słońce już wyszło wyżej, no to co? Byłaby lampa, byłoby cholernie gorąco, tutaj już by się ze mnie lało, teraz się ze mnie leje, no ale przy słońcu byłoby jeszcze gorzej. No i nie oszukujmy się, przy tak ostrym słońcu, no nie byłoby tutaj jakichś takich kapitalnych widoków, takiego fajnego klimatu.
Tak dzięki temu, że jednak się zebrałem i przyjechałem tutaj w te, podczas takiego okresu, no, gdzie powiedzmy, no ta pogoda nie jest wybitna i pewnie wiele osób by sobie jednak odpuściło wyjazd. No ale dzięki temu no, jest coś takiego przepięknego za mną. Widoki obłędne. Nie jest w sumie jakoś mokro, znaczy no trochę jest, no bo wiadomo, padało, ale na razie jakoś rower i ja na tym jakoś bardzo nie cierpimy, także jest spoko. No zobaczymy, jak ta nawierzchnia będzie potem się prezentowała. Jak na razie jest ok. Teraz muszę rower wyprowadzać, bo jest tak dosyć stromo, ale no widoczki przepiękne. Powiem Wam, że chyba muszę sobie już robić taką checklistę przed wyjazdem, żeby na pewno niczego nie zapomnieć, no bo dzisiejsze pakowanie byłoby idealne, gdyby nie jedna rzecz, o której sobie zapomniałem, a mianowicie baniak z wodą. No, ostatnio sobie kupiłem taką myjkę bezprzewodową. Yy, taki pistolet z rurką, którą się, wiecie, wsadza do jakiegoś tam zbiornika z wodą, no i można sobie pod ciśnieniem umyć. No i dzisiaj stwierdziłem, że no będą idealne warunki, żeby to w końcu przetestować, no bo pogoda jest jaka jest, no i w sumie przydałoby się, bo rower trochę już brudny jest. Yy, no ale oczywiście zapomniałem sobie tej wody, no i kicha. Teraz to sobie mogę jedynie popsikać, ale nie wiem czym, powietrzem po tym rowerze. Yy, a wydaje mi się, że taka myjka to fajna sprawa, no bo raz, że może, mogę sobie to szybko przemyć jeszcze tak w miarę na świeżo, potem jak rower jest na dachu, to też on się przewietrzy, zanim dojadę do domu, no i nie musiałbym już tracić czasu w domu na ponowne mycie, a jednak nie lubię po takim syfie zostawiać, nie lubię roweru zostawiać w takim syfie, żeby to stało, tylko wolę sobie to posprzątać. No ale dzisiaj będę musiał to znowu zrobić w domu niestety.
A teraz jestem w takim miejscu. Tu też jest tablica. Może coś zobaczycie. Ale ogólnie to jest y, trasa, którą często przechodziłem, jak y, wychodziłem na Radziejową. No bo to jest szlak, którym właśnie można wyjść y, na Radziejową. No a ja jadę, tak jak tutaj widzicie, na Eliaszówkę. Jestem w punkcie drugim, także w sumie już niebawem, no i potem będę chyba w tą stronę zawracał. Tak mi się wydaje, no bo robię takie kółko. Więc zobaczymy, co tam będzie dalej. No i myślę, że pod wie-, no właśnie, bo na Eliaszówce jest wieża widokowa, no i możliwe, że tam sobie zrobię, zrobię sobie jakąś dłuższą przerwę. No bo myślałem, że zrobię na jakiejś polance, jak będę wracać, ale boję się, że może być mokro. Także średnio będzie, średnie będą warunki, żeby sobie gdzieś usiąść. No jeszcze zobaczę, pomyślę, bo mniej więcej za jakąś godzinę, dwie powinno jakieś słońce wyjść, także zobaczymy, jak to wszystko będzie się prezentować. No i też zobaczymy, jak to wszystko czasowo wyjdzie. Ale jak na razie jedzie się naprawdę bardzo spoko. Gdyby było sucho, to byłoby idealnie, ale no, gdyby było sucho, gdyby było słońce, no to nie byłoby takiego fajnego klimatu, który się teraz tutaj w tych górach tworzy. No i moi drodzy, jesteśmy pod... E, znaczy ogólnie jesteśmy na Eliaszówce, no i teraz tutaj jestem pod... pod wieżą widokową. Więc chodźmy na górę zobaczyć, jak to tam wszystko wygląda z nieco wyższej perspektywy. No nigdy tutaj wcześniej nie byłem, także jestem bardzo ciekaw. No i tak powiem wam, że trochę o tym kompletnie zapomniałem, że, że jest taka mgła przecież. I dzięki temu nie widać kompletnie nic. <laughs> No cóż, widoki tam na polance były fajne, ale tutaj no to już delikatnie mówiąc średnio. No obstawiam, że za jakąś godzinkę, dwie, jak to sobie wszystko tam zejdzie nieco niżej, no to już widoki mogą być całkiem przyjemne.
No ale tego dzisiaj się nie dowiem, no bo jednak nie mam czasu, żeby tutaj tyle czekać. No z tej strony tutaj, jak się podjeżdża pod szczyt, no to jest to wszystko bardziej takie zalesione, więc tutaj pewnie widoki średnie. Bardziej ta strona tutaj będzie miała coś więcej do zaoferowania. No bo tutaj już ten prześwit jest taki no dosyć konkretny. Także pewnie i widoki są zdecydowanie lepsze. Na dole jest wiata, miejsce na ognisko, kosze na śmieci, jakieś table, tabli, tablice informacyjne. Więc w sumie idę tam na dół. No i zrobię sobie przerwę. Taką dłuższą, zjem sobie kanapkę, wypiję herbatę. Nie wydaje mi się, żeby ktoś tutaj dzisiaj przyszedł. Na pewno nie o tej porze. No chyba że jakiś szaleniec mojego pokroju, ale wątpię. Głównie z tego względu, że ta pogoda jest jaka jest dzisiaj. Odpocznę sobie, no i zjeżdżamy. No ja jak patrzyłem przed chwilą na nawigację, no to ja jestem mniej więcej jakoś już chyba w połowie. Albo prawie w połowie, także spoko. Teraz będzie fragment taki zjazdowy, potem będzie jeszcze jeden chyba podjazd. No i potem na parking już znowu lekko z górki. Powiem wam, że fajnie, że jest ta wiata, bo w sumie można się schronić. Aczkolwiek, kurczę, jeżeli to jest stół, to tak coś chyba nie do końca. Tak mało, średnio to foremne tutaj wszystko jest. Ale nie narzekajmy, nie narzekajmy. Najważniejsze, że jest ławka, że jest tutaj sucho. Można sobie kulturalnie usiąść i coś zjeść. Więc teraz właśnie to mam zamiar poczynić.
Jako że jeszcze muszę poczekać, żeby mi herbata wystygła, no to stwierdziłem, że wam trochę to miejsce pokażę. No tak, tutaj jest wieża widokowa, na której byłem, no i na której pewnie jakieś fajne widoki są, ale nie dzisiaj, nie w taką pogodę, no bo widzicie, tam mgła teraz zaczyna schodzić tutaj jeszcze yy, do mnie, także będzie się robić chłodniej i, i mrocznie, powiem wam, że taki klimacik trochę horrorowy się tutaj zaczyna robić, yy, no ale mniejsza o to. Tutaj jest yy, takie wyznaczone specjalne miejsce, żeby sobie zrobić ognisko, jakby ktoś miał ochotę. Są ławki, także elegancko można sobie usiąść. No jest też ta wiata, którą przedtem wam pokazywałem, kosze na śmieci. Ciekaw jestem, kto to wyrzuca, bo one są już tak dosyć... A ten nie, ale tamten drugi był tak dosyć konkretnie ee, zapełniony. Strasznie szybko ta mgła tutaj zeszła. Tutaj są tablice informacyjne o tym miejscu i tak dalej. No aha, właśnie, bo wam jeszcze tego nie mówiłem, ale Eliaszówka, no to jest szczyt yy, na styku, na granicy Polski i Słowacji. Tak, tego też tutaj macie chociażby tablicę yy, po słowacku. Ja przepraszam. Jest chyba po słowacku, jest po angielsku, ale też po polsku widzę, że też jest. Także przepraszam, ale no gdybyście jakieś tutaj oznaczenia słowackie e, napotkali, no to się właśnie nie zdziwcie, no bo jest to po prostu szczyt. E, jest to szczyt po prostu na granicy Polski i Słowacji. No i co? No i to w sumie tyle. Tam były jeszcze jakieś tutaj, no to też podejdę, żebyście zobaczyli. Bo w sumie tutaj nigdzie nie ma. Mam nadzieję, że mnie widać przez tą mgłę. Nie, no spokojnie. Bo tutaj w sumie koło wieży nie ma żadnego oznaczenia, że to jest Eliaszówka. W sensie chodzi mi o takie nazewnictwo, że to jest szczyt. Tutaj też jest jakaś ławka, też można sobie przy, przycupnąć. Ale jeżeli chodzi o tablicę informacyjną, że jesteśmy na Eliaszówce, no to jest to w tym miejscu, tutaj, o. Eliaszówka, tysiąc dwadzieścia cztery metry nad poziomem morza. Chata ma góry jakieś tam dwa kilometry, Obidza trzy, Wielki Rogacz. O właśnie na Wielkiego Rogacza też będę musiał sobie tutaj przyjechać. I wydaje mi się, że przyjadę tutaj jesienią, bo ostatnio jak tutaj byłem, no było to jakoś pod koniec zeszłego roku, bo sobie przyjechałem tutaj, żeby polatać dronem F P V. No to tutaj to miejsce w tym okresie jesiennym no jest naprawdę mega klimatyczne. No a na Wielkim Rogaczu chyba, jak mnie dobrze pamięć nie myli, nie myli, no to nie byłem tutaj jeszcze. No i myślę, że będzie ku temu właśnie okazja, żeby przyjechać jesienną porą. Ale zobaczcie, co się teraz tutaj podziało z tą mgłą.
No wygląda to klimatycznie, ale dzięki temu nie ma żadnych widoków z wieży. Tutaj też nie do końca znam genezę tego oto zdjęcia z tym kotem i z tym kijem. Nie wiem, nie wiem, co miał autor na myśli. No i co? No i w sumie to tyle, jeżeli chodzi o to miejsce. Myślę, że jak przyjedziecie tutaj w okresie, kiedy no, jest ta pogoda zdecydowanie lepsza, nie ma mgły i tak dalej, no to będą jakieś fajne widoki na wieży, można sobie właśnie to ognisko zrobić. No tutaj jak ja schodzę w tą trawę, to już mam tak przemoczone buty, że masakra, ale to też pewnie przez to, że przez ostatnie dni, dni trochę padało, ta mgła też robi swoje, więc no wszystko tak się poskładało. Ale jak najbardziej nie żałuję, że tu przyjechałem, no bo jednak ten klimacik tam na tej polance, przepiękne widoki, ten klimat, który tutaj też jest, no też jest oryginalny i jak najbardziej mi się podoba. Zwłaszcza, że ostatnie wypady były głównie w, takiej, w takich warunkach, wiecie, typowo słonecznych, letnich, że tak powiem, było gorąco. Tak, dzisiejsza odmiana, taka odskocznia jak najbardziej mi się podoba. Dobra, trzeba dopić herbatę, no i jedziemy dalej. No ja nie wierzę, że się takie gówno teraz tutaj wydarzyło, ja nie wiem, co to jest. No zobaczcie, co tu się dzieje, to jest taki syf, to jest coś rozjeżdżone przez jakiś ciężki sprzęt. Ja nie wiem, no jest szlak niby żółty, kuźwa, no ale ja nie wierzę, że to... To tak wszystko tu musi tak wyjeżdżać, żeby to było w takim stanie. I wiecie, to nawet nie jest kwestia tego, że tu padało, bo to myślę, że nawet jak tu jest sucho, to tu jest tragedia. Jeszcze myślałem, że będzie się dało to jakoś bokiem objechać, no ale raczej nie. No teraz tylko się modlę, żeby ten odcinek nie był jakiś długi, no. Według mapy gdzieś tam będę skręcać za chwilę, ale no na razie no jest tragedia. Tutaj w ogóle ja się tutaj nie, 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 nie biorę za zjeżdżanie, tylko sobie go sprowadzę, bo jak to wszystko tu wygląda, przecież to jest tragedia. A już tak się cieszyłem, że taki spoko wyjazd i względnie wszystko takie czyste. No straszna lipa.
Nie, no moi drodzy, jest lipa do kwadratu, to jest tragedia. Dobrze, teraz trafiła się jakaś tutaj trawa, że da się bokiem to przejść, bo przecież ja jestem już w tak tragicznym stanie. Jeszcze myślałem, że, że będzie jakaś ścieżka chociażby przez las, żeby to się dało objechać. A tu no nie ma opcji, no przypatrzcie się, jak to wygląda. Jeszcze tylko się modlę, żeby nie wyrżnąć w to, bo to już byłaby kompletna tragedia. Póki się jeszcze jakoś da iść, no to spoko, ale... Ale straszny kupsztal. Tam jest jakaś łąka po prawej stronie, ale nie wygląda, żeby dało się tamtędy jechać. W sumie jak teraz patrzę na mapę, to ja gdzieś tam będę miał skręcać za chwilę w prawo. Tam jest też jakiś domek. Także jest nadzieja, że ta męka się zaraz skończy. No tutaj coś ktoś kombinował, widzę. Może dałoby się tędy przejść. Aczkolwiek to też tak wygląda. Chodźmy, no trzeba sprawdzić, to już gorzej nie będzie chyba. Co tu się dzieje, moi drodzy, dzisiaj to jest głowa mała. O, ale jakaś ścieżka tu jest. Ała. O, tak. Jest nadzieja. Dobrze, że jest jakaś polanka, bo się w miarę rower jeszcze prze, przemyje. Dobra, chyba tutaj można wsiąść. Tylko ja muszę jechać gdzieś tam w lewo bardziej. Bo ta mapa... Aczkolwiek tutaj widzę, że też bym dojechał tędy. Może tak to zrobimy. Jakaś tutaj droga powinna być. Moi drodzy, raport drogowy, no bo jak widzieliście, troszeczkę się, delikatnie mówiąc, yy, trasa wysypała i musiałem to jakoś objechać. Ja dojechałem teraz do takiej drogi asfaltowej. Ja to ogólnie obczajałem sobie już wczoraj, bo widziałem ten fragment yy, na mapie, więc mniej więcej wiem, gdzie dojadę. Po prostu objadę ten fragment chyba leśny, tak mi się wydaje, bo tak mi tutaj mapa pokazuje, że tym asfaltem tak i tak dojadę do fragmentu, gdzie się będzie łączyć ten asfalt, ta droga tutaj z tą moją pierwotną trasą, także nie ma tragedii, ale ten fragment tam przez las, no to jest y, tragedia do kwadratu albo i jeszcze bardziej.
Musicie sobie to zobaczyć na mapie, gdzie to jest. No jak zje-, zaczniecie zjeżdżać z Eliaszówki, to początek jest spoko, jest w miarę tak fajnie przez las i potem chyba dojeżdżacie do żółtego. Teraz nie wiem, czy ten żółty to już jest z, z Eliaszówki, czy on dopiero właśnie gdzieś tam się zaczyna, ale jak z-, wiem, bo widziałem na, na drzewach, że się pojawiło oznaczenie żółtego szlaku, no i tam jest tragedia. I wydaje mi się, że to ze względu, nie wiem czy na wycinkę drzew teraz kurczę, bo gdzieś tutaj tak jak jechałem teraz przez ten las, no to też widziałem, że się dom jakiś buduje w lesie, więc też obstawiam, że ten sprzęt tam dojeżdża, ale no jest to w fatalnym stanie. Momentami da się to obejść trawą, ale momentami idzie się w całym tym błocku. Ja w pewnym momencie miałem buta już praktycznie całego w tym błocie, także bardzo fajnie. Teraz był taki fragment przez łąkę, to trochę się to wszystko obmyło. Dobrze, że ona jest mokra. Jakiś tam plus jest tego, że ta pogoda dzisiaj jest jaka jest. Ale ogólnie też nie wydaje mi się, że jak sucho jest, to tam ten fragment jest w lepszym stanie, bo też widziałem, że coś tam spływa, jakiś strumyk. Poza tym to też jest w lesie, no to ta wilgoć się tam na pewno zdecydowanie dłużej utrzymuje. Także no, wydaje mi się, że warto tam ten fragment, jeżeli byście jechali tak samo jak ja dzisiaj, no to warto sobie go ominąć. Znaczy no, <laughs> musicie ten kawałek, co ja iść, co ja szedłem, też musicie go tam niestety odbębnić. No i potem sobie skrócić tutaj na ten asfalt. No chyba że da się to jakoś wcześniej jeszcze ogarnąć, żeby gdzieś tutaj już odbić przez las właśnie na ten fragment asfaltowy. Nie wiem, teraz już wam tego nie powiem. Cieszę się, że dojechałem do tego asfaltu, no i mam nadzieję, że już na ten fragment taki tragiczny nie wrócę. Masakra. A już się tak cieszyłem, że było naprawdę względnie spoko, jeżeli chodzi o warunki jezdne. No i moi drodzy, ostatni podjazd na dzisiejszej trasie za mną. Ja teraz właśnie dojechałem do rozwidlenia, gdzie rano też jechałem w lewo, a teraz przyjechałem z prawej strony. No i to oznacza tylko tyle, że przede mną już zjazd do samochodu. No i będziemy kończyć tą dzisiejszą wyprawę. Powiem Wam, że ten odcinek w lesie, ten błotnisty, no dosyć mocno mnie zmiażdżył i tam morale, delikatnie mówiąc, podupadły. Ale finalnie no naprawdę fajna wycieczka, kawał zacnej przygody, no widoki z rana były no kapitalne. Także nie ma co narzekać na to błoto, rower się umyje, rzeczy się wypierze, a wspomnienia zostaną ze mną do końca życia. Także jak najbardziej się cieszę, że tu dzisiaj przyjechałem i cieszę się również, że przyjechałem w takich, a nie innych warunkach pogodowych, no bo też miałem okazję zobaczyć to miejsce w zupełnie innym wydaniu. Zjeżdżamy.
No i będziemy kończyć naszą dzisiejszą wyprawę, no bo ja już pomału dojeżdżam do parkingu, także będę się z Wami żegnał. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, no to łapka w górę, subskrypcja, jak jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, żeby Wam nic nie umknęło. No i standardowo widzimy się gdzieś niebawem. Trzymajcie się. Pa!